Dzień dobry, zaczynam takim pięknym przesłaniem. Słuchajcie, zacznijmy doceniać to, co mamy i to, jaki świat wokół nas jest piękny. Dla mnie po prostu taki poranek to już jest, na pewno będzie dobry dzień. To na pewno będzie dobry dzień, nie może być inny. Przecudnie, wyszłam z psami, zamarza mi twarz, katar w nosie mi zamarza. Z minus szesnaście stopni, przynajmniej tyle pokazuje termometr nasz ym, w domu. Ale jest, no zobaczcie, jak jest bosko, po prostu bosko, no nie ma na co narzekać. Jest pięknie. Świat wygląda tak pięknie, równie pięknie będzie wyglądał, jak zacznie kwitnąć wszystko i przyjdzie wiosna, ale póki nie ma wiosny, jest taka piękna zima. Ja się nie mogę nazachwycać, naprawdę. Ech. W dzień spokojny spacer, właśnie patrząc na taki śnieg, znaczy o poranku, nawet nie w dzień, a po południu szaleństwo z dziećmi na sankach, na jabłuszkach. Naprawdę, jestem mega szczęśliwa. I to szczęście przekazuję Wam. Zacznijmy tak bardzo pozytywnie tego vloga. Czy ja mówiłam Wam coś o pięknie tego świata? Czy Wy to widzicie? O tym właśnie mówiłam. A, świat jest taki piękny. Wania, stój. Nie będziesz gonić sarenek. Śliczne. O, stoją tam, widzicie? Trzy. Ale cudowne.
Hej, mąż właśnie wrócił z miasta i słuchajcie, taką nowinkę kupił. Ostatnio się napalił właśnie w Lidlu i nie wziął, a potem żałował, więc skoczył do Lidla i dzisiaj przywiózł taki grill Tefala, który ma mierzyć grubość steków i tak dalej. Więc będziemy burgery, steki, rybę i kurczaka teraz tylko grillować, podejrzewam. Na pewno przez pierwsze dni, no ale dobra, więc taka nowinka trafiła do mojej kuchni dzisiaj.
Zaczynam nagrywać i w trakcie zapominam, że nagrywam. Włosy mam takie kręcone dzisiaj, bo spałam w warkoczu dobieranym, słuchajcie. I tak w sumie się nie czesałam, tylko włosy rozpuściłam i tyle. Eee, posegregowałam swoje tabletki, bo wczoraj zapomniałam, musiałam ze słoiczków jeść, a tak nie lubię, najbardziej lubię, jak mają taki, wiecie, porządek. Teraz przyjmuję D trzy plus K dwa, chrom i witaminkę C, więc takie połączenie. Te trzy tabletki dziennie łykam. Musiałam odstawić ashwagandę, bo mój organizm bardzo źle znosił ashwagandę. Nie wiedziałam, od czego miałam rozstroje żołądka na maksa. Okazało się, że to od tego. Tylko odstawiłam, wszystko odeszło po tygodniu, więc ashwagandę przejął mój mąż, tylko on już łykają.
No i co jeszcze Wam chciałam powiedzieć? Słuchajcie, zabrałam się za obiad. Sobie udusiłam kurczaka i będę piekła takie frytki. Wiecie, co to było takie gotowe opakowanie mrożonki. Tam są bataty, które, za którymi nie przepadam akurat, ale kalarepa i fasolka szparagowa. To niby frytki z warzyw się nazywa. Trochę oleju, soli i ja w tym frytkownicy beztłuszczowej będę sobie piekła. A kurczaka sobie udusiłam, natomiast dla rodziny robię spaghetti, takie proste. Wiecie, passata pomidorowa, czosnek, cebulka, podsmażyłam mielonego indyka, na razie sosik tylko zrobiłam. Trochę bazylii, trochę oregano, trochę oregano. I makaron gotuję już, jak dzieci będą bliżej powrotu. Ja dzisiaj idę na popołudniówkę od czternastej do osiemnastej, dzisiaj jestem w robocie, więc do południa stwierdziłam, że sobie tu poogarniam, co mogę. Sprzątałam taką narożną szafkę, którą tutaj mam, bo trzymam w niej masę sprzętu, a mąż kupił ten, no, ten, ten grill. No i stwierdziłam, że fajnie było gdzieś go zmieścić. I tu miałam taką szafkę, w której była frytkownica normalna, którą wyciągamy raz na ruski rok, ale jest. I pod nią trzymałam sobie takie żaroodporne naczynia na drugiej półce, więc te naczynia wszystkie wyciągnęłam. I z tej szafki tutaj narożnej wymiotłam, wszystko wysprzątałam, zrobiłam sobie żaroodporne naczynia, miski przeróżne, ale też jakiś tam, wiecie, blender, mikser i tak dalej. Coś, co częściej używam i wyniosłam taki ogromny robot kuchenny. Ja go dostałam kiedyś od teściowej, Kasia się nazywa. To takie wielofunkcyjne urządzenie, które zajmuje masę miejsca i jest tam i maszynka do mielenia, i jakieś coś do szatkowania i e, mikser, wszystko w jednym. I ja Wam powiem, że użyłam tego chyba raz w życiu. Odkąd mam ten robot planetarny, wszystko wykonuję nim. No i czasami używam taki mały po prostu blender, wiecie, jakiś tam coś zmielić. I nic więcej mi nie potrzeba, więc całą tą Kasię spakowałam do kartonu i wyniosłam na strych, przez co tu się więcej miejsca zrobiło, a tam mam, tam gdzie naczynia żaroodporne były, osobną półkę po prostu na ten grill, więc sobie sam stoi, nic mu nie przeszkadza i tyle. Już sobie zaplanowaliśmy z mężem, że testing będziemy robić sobota, niedziela, bo ja sobie zrobię kurczaka, on sobie zrobi steka, więc zobaczymy, jak to działa i faktycznie e, zależało nam na tej... E, na tym grillu ze względu właśnie na steki, bo on niby mierzy grubość. No zobaczymy, czy będzie lepszy niż um, takie, które mąż robi sam, bo to on jest akurat mistrzem w robieniu steków. Jest to chyba jedyny posiłek, który mu perfekcyjnie wychodzi i ja choćbym się nie wiem jak starała, to nigdy mu nie dorównam akurat pod tym względem. Dzieciaki zaczęły szkołę, więc z wielką niechęcią Ignacy szedł. Wiecie, bo to piąta klasa to już się nie bardzo chce. Łucja z radością, bo Łucja tam koleżanki już nie może doczekać, bardziej koledzy niż koleżanki, bo u Łucji w grupie, już Wam to mówiłam, są tylko cztery dziewczynki, a reszta chyba siedemnastu chłopców. No i co najlepsze, że ona z tą grupą, chyba że ktoś dojdzie, w co wątpię, będzie szła do pierwszej klasy, drugiej, trzeciej, więc Taką klasę będzie miała, mało dziewczynek, dużo chłopaków. No i Łucja nie jest, co chodzi o dziewczynki, lubianą dziewczynką, niestety. Cały czas do mnie mówi, ta mnie nie lubi, ta mnie nie lubi. Ma jedyną Kasię, z którą się trzyma, a reszta to koledzy. I mówię do niej, bardzo dobrze, córcia, z chłopakami zawsze lepiej się dogadywać i lepiej trzymać sztamę z chłopakami. Zobacz, jak będziesz starsza, e, że wiem, o czym mówię, bo ja też miałam koleżanki, a potem za każdym razem się zawodziłam na tych wszystkich moich koleżankach i jednak ze szkoły wyszłam z większą grupą kolegów niż koleżanek. Zawsze lepiej się z chłopakami dogadywałam i myślę, że córa ma to po mnie. Bardzo dobrze się rozumie z chłopakami, bawi się z nimi, nawet na urodziny dwóch zaprosiła, wiecie, więc ma koleżankę tutaj na wiosce, taką najbliższą, ale ona jest starsza od Łucji, więc razem nie są w klasie. No i dobra, to tyle w sumie, co chciałam powiedzieć. Pobeblałam, pobeblałam. Wiecie co, w Lidlu yy, nie znalazłam w ogóle tych płatków pod oczy, o których Wam mówiłam, że są takie fenomenalne. Już ich niestety nie znalazłam. Natomiast wprowadzili Eveline trochę produktów. Normalnie Lidl szafę taką zrobił, wiecie, w Biedronce już dawno były te wszystkie kosmetyki jakie kolorowe dostępne. Natomiast w Lidlu bardzo marnie z tym było, od czasu do czasu się pojawiały. No i teraz jest mój ulubiony podkład, mój ukochany, który kupuję już bardzo długo. Przepraszam za przerwę, mąż wszedł. E, słuchajcie, taki podkład, on ślimaka ma namalowanego i ja naprawdę za każdym razem, kiedy Darmar się do mnie odezwie, czy sama sobie kupuję podkład, to zawsze wracam do tego samego, bo go po prostu uwielbiam. Satin Matte się chyba nazywa, później Wam pokażę. No i że zobaczyłam, że one są w Lidlu, to ostatnio sobie wzięłam, a Wam go nie pokazałam przy okazji nagrywania tego food haulu, bo go od razu do torebki wrzuciłam. Ja takie pierdoły jak tik-taki na przykład, czy jakiś tam ibuprom na przykład przy kasie wezmę, czy jakieś nawilżane chusteczki takie małe, czy zapach do samochodu. Często takie rzeczy, które przy kasie biorę, są takie malutkie, od razu do torebki pakuję zamiast do torby i później zapominam Wam pokazać, więc kupiłam sobie podkład. Ale tak jak mówię, nie zapomnę, zaraz pójdziemy, pokażę Wam, bo, bo wyleci mi z głowy, który to, bo jest naprawdę przecudny, przecudny. I, ale teraz przyniosłam komputer, ja usiądę i zmontuję dla Was film, który, no jak oglądacie ten, no to tamten już był, no ale chciałam, żeby była ciągną, ciągłość tych filmów po kolei, tak jak powinny być, więc muszę go najpierw zmontować. A że jeszcze mam czas, bo jest jedenasta godzina, więc zabieramy się do pracy.
O tym właśnie podkładzie Wam mówiłam. To jest dla mnie hit i ulubieniec, ale naprawdę już od bardzo, bardzo długiego czasu mam kupę podkładów i dostaję te podkłady. Jednak ten naprawdę fantastycznie kryje, długo się trzyma na twarzy. No nie powiedziałabym, że matowi, tak jak tutaj producent obiecuje, ale dla mnie jest perfekto i mój kolor to sto trzy. A przy okazji wykończona pianka, jedna z moich ulubionych pianek do mycia twarzy z Yumi. Była genialna, wykończyłam do cna, do samego końca. Mega ją też polecam, bo naprawdę super, rano szczególnie po obudzeniu umyć nią twarz. Była świetna.
Okej, przed chwilą zobaczyłam wiadomość na Librusie, że wiecie, znowu jakiś tam sprawdzian, tak sobie myślę, matko, o Ignasiu teraz, biedny ten Ignaś, jutro sprawdzian z geografii, pojutrze z polskiego, w poniedziałek już zapowiedziany z biologii, wszystko z takiej dużej ilości materiału, ale tak na dobrą sprawę, jak się chwilę zastanowiłam, to dobrze to mój syn ma, słuchajcie, w tym roku. No dopiero się skończyły ferie, wiadomo. Dobra, teraz trzeba spiąć tyłek, faktycznie od siedemnastego tego lutego do siedemnastego kwietnia, wtedy się zaczyna przerwa świąteczna, te dwa miesiące trzeba spiąć dupę, za przeproszeniem i naprawdę dać siebie wszystko, pozdobywać tych dobrych ocen, chodzić do tej szkoły, no, być po prostu i działać, pracować, bo później, słuchajcie, od tego kwietnia to same luzy. Tak, od siedemnastego kwietnia mamy tygodniową przerwę świąteczną. Ledwo dzieci wrócą do szkoły, już jest majówka. No po majówce moje dzieci idą na tydzień i później są egzaminy o ósmoklasistów, więc mają wolne. trzynasty, czternasty, piętnasty. To jest maj. Ledwo wrócą na koniec maja do szkoły, już zaczyna się czerwiec, a w czerwcu co to jest za nauka? Mimo że w tym roku zauważyłam, że te jednak wakacje wypadają naprawdę późno, bo pod sam koniec czerwca, to co to jest za nauka w czerwcu? Już chyba sami dobrze pamiętacie, że to już żadna jest nauka. To już wyjście do kina, jakieś ognisko, a jakieś tam wycieczka klasowa, jakiś wypad na lody, a więcej na powietrzu zajęć, bo to już oceny powystawiane, więc jak wystarczy się naprawdę postarać, tak jak mówię, do tego siedemnastego kwietnia. I to jest pocieszająca myśl. Ja mimo, że jestem mamą i już się nie uczę, to mnie pociesza ta myśl, że tej nauki nie będzie aż tak dużo. No bo to wiadomo, to jest mój syn. I wolałabym, żeby miał nauki jak najmniej, a uczył się dobrze. <laughs> Wiecie, o co chodzi. No ale tak naprawdę no masę, dużo w tym roku mam wrażenie jest wolnego. Dużo dni jest wolnych. Im się jeszcze w tym roku szykuje na sto procent takie spotkanie na C R T, w sensie ognisko, no i planujemy, my rodzice tak wymyśliliśmy, żeby jakąś taką fajną integracyjną wycieczkę im zorganizować. Może nawet taką, że rodzice plus dzieci, jeden z rodziców plus dzieciaki, no fajnie by było. Było, myślę, że fajnie, bo jego klasa jest fajna, mówiłam Wam sto razy, że ja z rodzicami się dogaduję sto razy, Boże, cudownie, nie sto razy, cudownie. I tak jest od samego początku, natomiast jego klasa w ogóle nie jest taka zgrana. Wiecie, różnie to w tych klasach bywa, a u Ignasia potworzyły się grupki już na początku. On sam należy do jednej takiej grupki i tak się mało bratają ze sobą, nie są tacy za sobą. Co zebranie o tym właśnie słyszymy, że ta klasa jest taka podzielona, że się nie trzyma razem i wiem, że tak jest. Po prostu wiem, że tak jest. Są bardzo różne osoby i jakoś tak, no nie wiem, no ale wiecie, no w szkołach bardzo różnie, my też miałyśmy bardzo różnie, co prawda. Ja miałam zawsze taką klasę, że były same grupki. Nigdy nie była cała klasa, taka wiecie, integracja dopiero w średniej szkole to była taka klasa, że naprawdę widzicie, że po latach robimy spotkania klasowe i super się dogadujemy, więc różnie było, jednego się lubiło bardziej, drugiego mniej. Jeden mnie lubił bardziej, drugi mniej. Natomiast jak się spotkamy, zawsze jest fajnie, więc no szkoda, że Ignacy tak nie ma, ale... Ale cieszmy się, że tyle wolnego się szykuje w tym roku, no naprawdę. Taka pocieszająca myśl, no, że nie tylko nauka.
Cześć, dzień dobry, witam dnia następnego. Słuchajcie, jestem taka w połowie ogarnięta, podkład mam i bronzer na twarzy, brwi sobie zrobiłam, ale dzisiaj chciałabym robić co? Hennę na brwiach. Więc tak stwierdziłam, że nie dokończę makijażu, zaraz zmyję te brwi i zrobię sobie hennę, ale to już w osobnym filmie. Słuchajcie, zapomniałam wczoraj się, nawet nie zapomniałam. Dzień się tak poukładał, że nawet się z wami nie pożegnałam. Powiem wam, że jak poszłam na popołudniówkę do pracy, a teraz tak mam, że idę na to popołudniówkę i po godzinie osiemnastej zaczynam trening. Równo godzinę, czy tam mi to zajmuje, czasami mniej, ale z prysznicem godzinę. I później już jest co? Kolacje dla dzieci, czytanie Łucji książek, one kąpiele i tak dalej. No nie w tej kolejności, ale wiadomo. I tyle. I do dwudziestej już tak o czas leci, no to wiadomo, tylko godzinka. Łucja idzie spać i ja wreszcie mam czas dla siebie jakby i dla męża. I tak też wczoraj było i tak sobie myślę, żegnać się, nie, taka byłam padnięta, mówię nie, pożegnam się dziś. No i dlatego też jestem. Zaprowadziłam dzieciaki na autobus. Łucja dzisiaj co prawda była w takim humorze, że nie pytajcie, po prostu masakra. I teraz tak, słuchajcie, polećcie mi coś, bo ja po prostu oszaleję. Lubię chodzić w rozpuszczonych włosach, chcę je sobie wyprostować, zrobić jakąś fryzurę. Tak się na maksa wszystko elektryzuje, przez te swetry, płaszcze, czapki. Ja po prostu wyglądam ciągle jak lew i czuję się niekomfortowo i nie mogę zrobić sobie żadnej konkretnej fryzury, bo wszystko mam zaraz na twarzy wszczepiane. Macie jakieś rady na elektryzowanie się włosów? I ja jak rano wstanę, wczoraj myłam głowę, są one jeszcze w porządku, rozczeszę jest w porządku, tylko założę czapkę, wyjdę rano, wracam i one już cały czas w ogóle nie trzymają się. Ja nie chcę ich obciążać żadnymi odżywkami, bo tego nie lubię. Ale jak macie jakąś radę, to ja chętnie wysłucham. Powiem Wam, że do fryzjera wybieram się końcem marca i obcinam się, tak robię sobie, mówiłam Wam. Dotąd ścinam włosy i z przedziałkiem na środku, znaczy na bok też będę dawała, ale yy, to cięcie ma być takie proste, równe i bez grzywki tym razem. Już Wam zresztą opowiadałam. E, ale no jeszcze zanim do końca marca, w ogóle się zastanawiałam nawet, czy nie przełożyć na początek kwietnia, żeby te włosy takie na wiosnę były idealne, ale chyba koniec marca to jest dobry czas. No ale póki co chciałabym, żeby te włosy przestały się elektryzować, a w czapce nie przestanę chodzić, już sobie nie wyobrażam tego. Wczoraj ubrałam, przedwczoraj, e, ubrałam taki elegancki płaszcz, stratatata, szaliczek i czapka mi nie pasowała i to był taki błąd, na dworze byłam rano chyba dziesięć minut, a uszy mi odmarzły. Więc nie, ja już się nie nadaję do chodzenia bez czapek, więc proszę o Wasze rady, jak przetrwać ten okres zimowy bez elektryzowania się włosów i nie obciążania ich. Bo u mnie na przykład pomaga nałożenie takiej odżywki wieczorem, jak myję głowę, potem odżywka i tak trzymam ją z dziesięć minut, spłuczę, ale te włosy są takie obciążone i one następnego dnia są takie oklapnięte tu u nasady, co prawda się nie elektryzują, ale nie ma tej takiej objętości i tego, tego też nie cierpię, a głowę myję codziennie, bo ostatnio takie treningi robię, że no po prostu mam cały skalp spocony i nie wyobrażam sobie nieumycia głowy, więc myję dzień w dzień głowę, co jest mega męczące, no ale taka prawda, tak to wygląda. Więc będę bardzo, bardzo wdzięczna za rady.
A w tej chwili, słuchajcie, ja zabieram się za gotowanie obiadu, ogarnianie, ale najpierw sobie na spokojnie kawkę, bo dzisiaj znowu popołudniówka. Taki mam cały ten tydzień popołudniówki ciągnę do końca. A chciałabym jeszcze dzisiaj dla Was zacząć nagrywać kolejnego vloga właśnie z tego dnia. Dlatego serdecznie Wam dziękuję i co, do zobaczenia. Mam nadzieję jutro. Pa!